Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i dziś pokażę Wam stronę, na której możecie dość sporo zarobić. Nie jest wymagane 18 lat, mogą to być osoby poniżej 18 roku życia. I to jest strona Poznaj.to. To jest taka stronka z ankietami do wypełnienia ankiet, ale w przeciwieństwie do innych stron ona dość sporo płaci za wypełnianie tych ankiet. 58 punktów jest na start 58 punktów, macie dwie ankiety do wypełnienia i dostajecie 58 punktów, 8-minutowe tak naprawdę. Ja je wypełniłem w jakieś 2 minuty, pierwsza 20, pierwsza 10 punktów, druga 28 plus za rejestrację z linku dostajecie 20 punktów. Czyli razem macie te 58 punktów, czyli 5,80. Macie tutaj punkty. Możecie je wypłacić od 200 punktów, czyli 20 zł. Wypłacacie na konto bankowe lub na PayPal. I można również polecić to znajomym, wtedy też coś tam zarobicie. Tak naprawdę stronka jest prosta, możecie się zarejestrować przez Facebooka. Wypełniacie swoje dane i czekacie na ankiety, które Wam tutaj przychodzą w kategorii badania. Ankiety są dość często, także polecam tu się zarejestrować i zgarniać te ankiety, bo to zawsze jakiś dodatkowy zarobek, który jest może nieduży, bo miesięcznie to wychodzi około 50-60 zł z tych ankiet, ale zawsze lepsze to niż nic. Także to by było na tyle, chyba nie ma tu co więcej mówić. Stronka bardzo prosta, rejestrujecie się, wypełniacie swój profil i czekacie na ankiety, które są w badania. Tak naprawdę dwie ankiety będziecie mieli od razu. Także rejestrujcie się, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie film i zapraszam do wejścia na dwie strony grupy na Facebooku. Także tyle. Cześć.